Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony KOSmo i witam was w kolejnym odcinku KOSmo News. I jak widzicie po tytule tego filmu, rewolucyjna rzecz może pojawić się w The Sims 5, co prawda może pojawić się też w The Sims 4, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Na samym początku chciałem wam przedstawić w ogóle, co to jest. Słuchajcie, jakiś czas temu EA podzieliło się, a raczej nie podzieliło się tym, tylko po prostu EA wysunęło w 2020 roku wniosek o patent na temat pewnej rzeczy. Co to jest patent? Już wam mówię. Patent, słuchajcie, jest to prawo do wyłącznego korzystania z wynalazku przez jakiś określony czas w sposób zarobkowy na terytorium danego państwa lub państw przyznany przez kompetentny organ państwowy, regionalny lub międzynarodowy. W każdym razie jest to taki jakby pomysł, który jakby kiedy zgłosi się o patent, jest przez daną organizację, firmę, człowieka i tak dalej, po prostu na wyłączność wtedy, rozumiecie, o co chodzi. I w tym przypadku EA właśnie posiada patent na co? Bo to jest ważne, słuchajcie, jest to coś takiego jak, uwaga, uwaga moi kochani, odwzorowywanie na podstawie zdjęcia. Zapewne kiedyś zastanawialiście się, jakby to wyglądało, gdybyśmy po prostu mogli, wiecie, zamienić siebie lub inne jakby osoby z naszego prawdziwego życia w simów za pomocą po prostu, wiecie, jakiegoś kliknięcia. Każdy o tym marzył, każdy o tym myślał. I właśnie Team The Sims chce wprowadzić w grze nową metodę tworzenia simów, która właśnie ma na to pozwolić. Czyli wiecie, jakby to wyglądało. Wsadzacie sobie zdjęcie do gry, być może nawet kilka zdjęć z różnych perspektyw i gra jakby odwzorowywuje wasz wygląd albo po prostu osoby wygląd ze zdjęcia. I właśnie w najnowszym patencie zgłoszonym przez EA w kwietniu 2020 roku, co możemy przeczytać na The Sims Community i zatwierdzonym w październiku 2021 roku, okazało się, że zespół chce wprowadzić taki nowy sposób tworzenia postaci w grze właśnie poprzez przetwarzanie po prostu obrazów graficznych, no nie, czyli na przykład zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I to jest w pewnym sensie bardzo rewolucyjna rzecz, ponieważ nigdy wcześniej czegoś takiego w żadnej grze nie było i dlatego właśnie ten patent został zgłoszony. I wyobraźcie sobie, jak bardzo by to zmieniło tak naprawdę całe Simsy, gdybyśmy mieli właśnie odczytywanie simów ze zdjęcia, w sensie jakby przerabianie zdjęcia na sima. To by mogło niesamowicie zrewolucjonizować całą serię The Sims. I mniej więcej przetłumaczę wam to, powiem wam zupełnie szczerze, że dosyć ciężki jest to język informatyczny, tutaj po angielsku na Sims Community, więc ja mniej więcej postaram się przetłumaczyć mniej więcej, o co w tym chodzi. I tutaj wyjaśniono w tym oficjalnym patencie, że jest to po prostu sztuczna inteligencja, która pozwoliłaby przesłać jeden lub wiele zdjęć wybranej postaci, najprawdopodobniej twarzy tej postaci, i twarz z tego obrazu zostałaby następnie przekształcona za pomocą tej technologii, którą jej tworzy, w postać w grze z odpowiadającymi rysami twarzy właśnie z przesłanych tych obrazów. No i ogólnie możecie sobie powiedzieć, wiecie, EA może to robić do tak naprawdę każdej gry, no nie? Natomiast niżej możemy tutaj zauważyć, że patent został zgłoszony przez programistów i naukowców zajmujących się sztuczną inteligencją i jest on prowadzony przez Igora Borowikowa, słuchajcie, Igora Borowikowa, także ciekawe nazwisko, który pracował już wcześniej nad takimi grami jak The Sims 3 i The Sims Średniowiecze i również The Sims 4. No i co jest najważniejsze, dlaczego jakby to się odnosi w ogóle do Simsów, to w tym patencie wykorzystali właśnie i EA wykorzystało kilka podstawowych przykładów tworzenia postaci z The Sims 4, jak widzicie zresztą na ekranie.
I tutaj mamy te postacie i zostało to pokazane mniej więcej, jakieś różne takie algorytmy zostały tutaj przekazane, jak mogłoby to wyglądać w Simsach 4. Chociaż tutaj mowa jest akurat tylko na tych zdjęciach o cechach twarzy. Natomiast tutaj podzielono się też rzeczami, które tak naprawdę mogły być z tych zdjęć czytywane i miałoby być to ciało, twarz i kształt twarzy, fryzura nawet, zarost, uszy, brwi, policzki, oczy, nos, usta, broda i szczęka. I co jest ważne, słuchajcie, po prostu to to, że nawet włosy by mogły być odtwarzane, czyli zasadniczo w Simsach włosy byłyby zależne od tego, jakie macie włosy na danym zdjęciu, czyli już nie byłoby jakby obiektu, tak można powiedzieć, tylko po prostu włosy byłyby odwzorowywane w pewien sposób, co jest dla mnie po prostu totalnie niewyobrażalne. Po prostu rozumiecie, wkładacie swoje zdjęcie i tworzy wam się identyczny sim, jak wy wyglądacie. Czajcie to, no nie? W sensie, mam nadzieję, że to czaicie, bo to jest dla mnie po prostu w pewien sposób niewyobrażalne, że macie siebie i po prostu idealnego, identycznego sima po dwóch kliknięciach, kiedy wygracie swoje zdjęcie. I to jest wow. Ale jak wiecie, mamy ten patent przedstawiony na podstawie The Sims 4 i wiadomo, EA jest teraz właśnie w pełni właścicielem tej technologii, ale nie jest tak naprawdę powiedziane, kiedy ta technologia może zostać oficjalnie wprowadzona do gry albo ogłoszona. Natomiast osobiście ja sądzę, że po pierwsze The Sims 4 ma takiego kasa, w którym trudno byłoby to wprowadzić i nie sądzę też, że wprowadziliby oni tak rewolucjonizującą po prostu część do starej gry. Więc ja dlatego skłaniam się tutaj ku temu, że będzie to po prostu w The Sims 5 i CAS w The Sims 5 będzie zupełnie inny niż w The Sims 4, no bo po prostu wiecie, w The Sims 4 wygląda tak, że przeciągamy sobie, może nawet wejdźmy sobie po prostu do gry. A w The Sims 4, słuchajcie, wygląda to tak, prawda, że wybieramy sobie dane fryzury po prostu z jakby fryzur, które są dostępne wcześniej, przeciągamy sobie tutaj różne rzeczy, zmieniamy twarz i tak dalej. Natomiast w piątce najprawdopodobniej mogłoby wyglądać tak, że mamy tutaj jakąś postać i tutaj mamy na przykład, wiecie, opcję wrzuć zdjęcie i ta postać odwzorowuje się. Niesamowite, niesamowite. Ja sobie tego po prostu nie potrafię wyobrazić, jak to by miało wyglądać, jak to by miało działać, ale taki jest plan i taki jest patent i jakby to jest planowane. No nie możemy jakby się oszukiwać, że taka rewolucjonizująca rzecz do Simsów najprawdopodobniej zostanie wprowadzona, no bo co, do FIFA to wprowadzą, będziemy sobie piłkarzów tworzyć. Nie potrafię sobie wyobrazić żadnej innej gry od Electronic Arts, która miałaby mieć właśnie jakby tą technologię zaimplementowaną do siebie, patrząc na to też, że właśnie to twórcy Simsów aplikowali o ten patent, prawda? I słuchajcie, też warto powiedzieć, że twórcy Simsów już wcześniej, jak widzicie tutaj na ekranie, próbowali wprowadzić właśnie takie postacie z prawdziwego życia do The Sims i w 2000 roku istniało narzędzie w The Sims 1, które umożliwiało przesłanie obrazu i umieszczanie go bezpośrednio na twarzy Sima, czyli po prostu to jest trochę creepy, bo po prostu wiecie, tutaj mamy Willa Wrighta z tego co wiem, możecie wsadzić tą twarz i jakby ta twarz na Sima się nakładała, więc to było troszeczkę straszne, bo gra nie miała Sims 1 wtedy po prostu rzeczywistych ustawień twarzy, więc po prostu Simowie chodzili z obrazami twarzy na twarzy <laughs> jakby, co jakby było straszne, ale jednak jesteśmy 22 lata praktycznie do przodu i technologia bardzo się rozwinęła, więc no jak widzicie tutaj dużo się w tym aspekcie jakby zadziało, no nie? Więc po 22 latach takie coś jest możliwe. I słuchajcie, najlepsze też w tym wszystkim jest to, że nawet z tego co widzę tutaj bazowano, że można nawet, wiecie, po prostu ubrania będzie przetransportować jakoś do gry. Nie mam pojęcia, jak to będzie działało.
Nawet, jak widzicie, zwierzęta będzie można tutaj implementować, bo ten patent w ogóle, który jest, on ma 24 strony i tam jest wszystko dokładnie opisane. Nie będziemy tego czytać, bo to jest strasznie informatyczny język, po prostu angielski, natomiast tutaj mamy właśnie takie pierwsze screeny, które były tam implementowane i pierwsze rzeczy jakby jak to wygląda w planowaniu, no nie? Także dla mnie to jest po prostu niesamowite, że takie coś bardzo możliwe, że w Simsach 5 będzie możliwe. No bo tak jak mówię, tutaj już taka bardziej pogadankowa część nasza wchodzi. Nie sądzę, że takie coś zostałoby wprowadzone do The Sims 4, bo po prostu to by mógł być po prostu, wiecie, taki selling point, czyli taka rzecz, dla której Simsy 5 by się sprzedawały, że macie nagle, wiecie, wrzucasz zdjęcie i możesz mieć siebie, bo nasza gra odwzoruje totalnie ciebie jakby, no nie? I to jest dla mnie wow! Jakby wow, ludzie. Niesamowite to jest, nie mówcie, że nie. Tylko tutaj też nadchodzą moje obawy, bo dla mnie, jeżeli będzie to jakby, wiecie, opcja jedna z dwóch, czyli mamy normalnego kasa, gdzie tworzymy sobie simów tak jak chcemy i druga opcja to jest to, że mamy sobie takiego kasa, gdzie możemy sobie siebie po prostu albo innych ludzi ze zdjęcia otworzyć, to będzie cool. Natomiast jeżeli będziemy mogli tylko to odtwarzać ze zdjęcia, to nie będę za bardzo zadowolony, choć wydaje mi się, że raczej nie zrobiono by czegoś takiego, że właśnie pozwolono by tylko na odtwarzanie ze zdjęcia, to by było raczej taki dodatek. Jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, słuchajcie. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy w ogóle o tym sądzicie, czy takie coś by wam się podobało, bo jednak wiecie, dla mnie kas to troszeczkę taka rzecz umiejętnościowa. Są osoby, które są przy budowaniu, są osoby, które są lepsze w kasie, niektóre osoby lubią sobie odtwarzać na przykład celebrytów, tak? I wiecie, ktoś mówi, o, ta, nie wiem, ta, jaka teraz celebrytka jest sławna, ta Ariana Grande jest lepsza niż ta, którą stworzyła inna osoba, tak? A tak naprawdę teraz wrzućcie sobie zdjęcie Ariany Grande i będziecie mieć dokładnie Arianę Grande w Simsach. I jestem ciekawy, co o tym sądzicie. Na pewno jest to duża rewolucja i coś niesamowitego, jeżeli chodzi o technologię, ale czy jestem zachwycony z tego powodu? Nie do końca wiem. Także dajcie w komentarzach znać, co o tym sądzicie. Ja myślę, że jest to na pewno ciekawe i na pewno bardzo chętnie bym to wypróbował, także trzymam kciuki, żeby to było w Simsach 5 i powiem wam, że coraz więcej tych informacji o The Sims 5 jest. A dodatkowo na stronie Instant Gaming, jak piszemy sobie The Sims 5 i strona Instant Gaming już dosyć często, słuchajcie, likowała na przykład wydanie jakiegoś dodatku do Simsów. Pamiętam, że na pewno było tak z Wyspiarskim Życiem chyba, albo z Zostań Gwiazdą. I według Instant Gaming The Sims 5 data wydania to jest 2022 rok. Troszeczkę w to nie wierzę, ale kto wie? Kto wie, powiem wam zupełnie szczerze. Zobaczymy. Nie sądzę, że byłoby to tak szybko. Ja bym jednak kierował się ku 2023 rokowi albo 2024, żeby tak po 10. rocznicy The Sims 4 to było. Nie wiem. Zostawiam wasze pole tutaj w komentarzach, co o tym sądzicie. Napiszcie. I cóż, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmy o The Sims 5 was nie denerwują, a jeżeli was denerwują, to nie oglądajcie ich. I cóż, do zobaczenia, moi kochani, do następnego i pa pa!